Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kuba, zapraszam na kolejny odcinek z Assassin's Creed'a. Jesteśmy już w Damaszku i jesteśmy w miejscu, gdzie mamy odebrać misję główną. No to wchodzimy.
Altairze, dobrze cię widzieć. I to w jednym kawałku.
Ciebie również, przyjacielu.
Przykro mi z powodu tych kłopotów.
To nic takiego.
Prawdę mówiąc, było tu już kilku twych braci. Och, gdybyś słyszał, co oni mówili. Jestem pewien, że zabiłbyś ich na miejscu.
Nic się nie stało.
Tak, nigdy nie byłeś zwolennikiem kodeksu, prawda?
To wszystko?
Przepraszam, czasami się zapominam. Co sprowadza cię do Damaszku?
Niejaki Tamir. Al-Mualimowi przeszkadza jego działalność. Mam ją zakończyć. Teraz powiedz mi, gdzie go znajdę.
Chyba pamiętasz, jak trzeba tropić wroga.
Oczywiście. Trzeba się dowiedzieć, gdzie i kiedy będzie. Ale takie rzeczy są dobre dla... Rozumiem.
Idź i przeszukaj miasto. Dowiedz się, co planuje i gdzie pracuje. Przygotowanie to klucz do zwycięstwa.
Co możesz mi o nim powiedzieć?
Tamir zarabia handlem na czarnym rynku, więc twoim celem powinna być dzielnica targowa. Radzę ci poszukać w następujących miejscach. Na małym suku na północny wschód stąd, w medresie na wschód oraz w ogrodach na południe od biura. Skup się na tych miejscach, a powinieneś dobrze go poznać.
Rozumiem, że po wszystkim mam do ciebie wrócić.
Tak, wróć do mnie. Dam ci znak Al-Mualima, a ty dasz nam życie Tamira.
Jak sobie życzysz.
Pamiętaj, Altairze, jeśli wpadniesz w tarapaty, a miasto zwróci się przeciw tobie, wróć do biura. Mogę cię skryć przed burzą. Pamiętaj jednak, że jeśli wrogowie będą zbyt blisko, me drzwi pozostaną zamknięte, póki ich nie zgubisz. Rozumiesz?
Tak. Wpuszczenie tu wroga zagroziłoby bractwu.
Dobrze więc, ruszaj.
Chciał powiedzieć, że dla nowicjusza, a w pewnym momencie mi się samemu przypomniało, że on sam jest nowicjuszem. No cóż, ale w końcu będzie dobrze. Musi być, co nie, Altair?
Giń, złodzieju!
Co ja złego zrobiłam?
Kurwa, już czwarty raz się do tego zabieram.
Powiedz, proszę.
Nędzny złodzieju, utnę ci za to dłonie!
Boli! Przestań, proszę!
Kurwa mać. Tak, tu jest to.
Śmiesz kraść w mojej obecności? Zapłacisz za to życiem!
Przestań, proszę, robisz mi krzywdę.
Śmiesz kraść w mojej obecności? Zapłacisz za to życiem!
No złaź, złaź.
Nędzny złodzieju, utnę ci za to dłonie!
Kole, czemu on nie chce schodzić?
Śmiesz kraść w mojej obecności? Zapłacisz za to życiem!
Czy nikt mi nie pomoże?
Nędzny złodzieju, utnę ci za to dłonie!
Już czwarty raz to samo słyszę.
Przestań, proszę, robisz mi krzywdę.
Zrobi tym komuś krzywdę. Lepiej znajdę strażnika.
Wejhak! Już nie żyje!
No dawaj, dawaj, dawaj. Już. Dziękuję bardzo.
Ty morderco!
Całe szczęście, że się zjawiłeś.
Co? Kto to zrobił?
Jeszcze chwila i byłabym zgubiona.
Powiedz!
Tam jest!
Muszą to powstrzymać, zanim coś się stanie.
Chwilę jej byłabym zgubiona.
Nie zdołasz uciec!
Stanąłeś po niewłaściwej stronie.
Ty biegnij!
Ja jesteś mój! A drogi, precz! Ja!
Ten człowiek jest mordercą! Straża tutaj!
Dobra, oni go powstrzymają, a ja mam uciekać, dobra.
Przeklęty!
Ciekawe, co go wystraszyło.
Przeklęty król chrześcijan i przeklęta jego armia niewiernych!
Jejku, co on robi?
Występują przeciw woli Boga i muszą za to zapłacić.
Właź na górę, właź na górę, właź.
Dziwne. Po co to robi?
Gdziekolwiek się udadzą, zostawiają po sobie jedynie cierpienie. Nazywają to krucjatą.
Po co on to robi?
Bo mogę.
Chyba już wszystko widziałam.
Znajdziesz tu wszystko, przyjacielu.
Co mu się stało?
Wszystko! Czy nie masz już dość kupców, którzy nigdy nie mają nic przydatnego?
Nigdy nie uciekniesz!
Chodź do mnie.
A, tam jesteś. No siema, no chodź, no chodź, no chodź.
Nie wygląda dobrze. Panie,
<laughs> Bye, bye. A gdzie teraz?
Jak to się stało?
Kto jest za to odpowiedzialny?
Czy on stracił zmysły?
Na pewno nie ten, co zeskoczył właśnie.
Przeklęty
Dobra, gdzie? Tu. I tu. A tutaj jest... Dobra. Jesteśmy obok tego punktu kontrolnego.
król chrześcijan i przeklęta jego armia niewiernych.
Tu pójdziemy najpierw tu.
Występują przeciw woli Boga i muszą za to zapłacić.
Sorry.
Właśnie na kogoś wpadł.
Gdziekolwiek się udadzą, zostawiają po sobie jedynie cierpienie.
Wspomożecie mnie paroma monetami?
Nazywają to krucjatą.
Tylko parę monet.
Aha.
Krucjatą w imię czego?
Proszę tylko o parę.
Chodźcie zobaczyć, co mam!
Ignorancji? Przemocy? Coś ci się podoba?
Co ten głupiec robi?
Stawić im czoła. Musimy walczyć z nimi na
Witaj!
Właź na górę.
Mam wszystko, czego mógłbyś w życiu zapragnąć! Mam to, czego ci trzeba.
Właź na górę, hop, hop, już. Aha, ja tam muszę tam się wspiąć.
Chodź, chodź! Pokażę ci wszystko, co mam.
Bądźcie czujni, przyjaciele!
Ten głupiec chyba postradał zmysły.
Kurwa, Altair.
Interesują cię może moje towary?
Obserwując i czekając.
Nie rozumiem, co on próbuje
O, właź tu, już.
Zawsze gotów nas kusić.
osiągnąć.
Kurwa, czemu skaczesz?
Bądźcie silni jak Salahadin i
Ja pierdolę.
Chodźcie, chodźcie!
stańcie przeciwko naszym wrogom.
Masz dosyć?
Każdy na swój sposób.
Chodź.
Chodźcie, chodźcie wszyscy! Mam wiele do sprzedania!
Aha.
Pożoga wojny trawi nasz kraj, a tysiące istnień poświęcane są w jego obronie.
Chodźcie ludzie! Chodźcie zobaczyć!
Widziałeś kiedyś coś takiego?
Wygląda to na tragedię. Ja jednak nazywam to
To właśnie zobaczyłeś, nie?
Mam to, czego ci trzeba.
zaszczytem. Umrzeć w służbie Boga.
Tutaj na górę, hop.
Umrzeć walcząc za to, w co
Co ty robisz?
Co on robi?
wierzymy.
Pierdolę.
Nie ma większej chwały.
No właśnie, co on robi, nie?
Na górę, hop, hop.
Chyba już wszystko widziałam.
Stoję tu dziś przed wami, by was przestrzec. Jeśli Ryszard zajmie Jaffę, nic nie zatrzyma go już na drodze do Jerozolimy.
Tu. Hop. Raz.
Musimy powstrzymać go, nim jego pochód naprawdę się rozpocznie.
Nic nie ma, tu nic nie ma.
To nasze miasto. Zawsze nim było.
Hop.
I naszym obowiązkiem jest bronić go po kres życia.
Hop.
Krzyżowcy muszą zostać zniszczeni. Angielski król i jego armia niewiernych maszerują na południe, pozostawiając za sobą...
Na górę, raz, raz. Widzę, zeskok jest. Ale jakoś go kuźwa używać nie mogę, nie wiem czemu. A E. Okej. Dobra. Dobra, kolejny obszar odkryty. Ech, ciekawe czy zeskoczy w końcu, czy nie. I...
Jesteś mądry i dlatego przychodzisz do...
To będzie już cały czas się mnie przerażać po tym, jak on ostatnio nie potrafił nic zrobić.
Chwała Salahadinowi, bowiem znalazł on odwagę,
To jest podsłuchiwanie.
by stanąć w obronie naszej wielkiej cywilizacji. Nie śmie...
O, tutaj jest ten. No i druga wieża od razu. Jak już tu jestem, to najpierw zrobię tą wieżę, a potem wrócę tam i zrobię to podsłuchiwanie.
Czy interesują cię może moje towary?
Nie.
Chodźcie, chodźcie wszyscy! Mam wiele do sprzedania!
O, właśnie o to mi chodziło. Teraz tylko się tu dostać jakoś na górę. O, tutaj.
Złodzieju! Jesteś śmieciem!
Jaki złodzieju, co ty odpierdalasz, człowieku? No na górę, Altair, na górę, na górę.
Gin, złodzieju!
Dobrzy ludzie, nie musicie szukać dalej.
No tutaj po tym, po tym. Tutaj się wespniesz, powinien się wspiąć tu. No i hop. O. Wiadomo, na czym się zarobią wszyscy ci, którzy tak się bez wspinaczki na tego. Bez wspinaczki wchodzą na budynki wszystkie. Dobra, tu hop, hop. No. Tutaj pewnie będzie coś ukryte. Czy nie, nie. Nic? Ja na górę skoczysz? Nie, wyżej nie wejdzie. Czyż nie? Czyż tak? Dobra. I synchronizacja. No dawaj, dawaj, lecimy.
I...
Boli! Przestań, proszę!
Ju.
Śmiesz kraść w mojej obecności? Zapłacisz za to życiem!
Przestań, proszę, robisz mi krzywdę!
Wynocha!
Czy nikt mi nie pomoże?
Dawaj, jeden, drugi, trzeci i czwarty. No jeszcze ty się do boku topisz.
Chwała Bogu, ocaliłeś mnie. Całe miasto usłyszy o twoim poświęceniu.
Ta mina tego z tyłu.
Kto? Kto to zrobi?
Jak? To straszne.
Pokaż się!
Chciałbyś. O, flaga. Nie ukryjesz się przede mną.
Stoję tu dziś przed wami, by was przestrzec.
Ach, dwie ze stół.
Jeśli Ryszard zajmie Jaffę, nic nie zatrzyma go już na drodze.
Dobra, gdzieś tutaj będzie to podsłuchiwanie całe. Trzeba będzie się gdzieś wtopić w tłum. No, już widzę gdzie. Ławeczka, trzeba tam usiąść.
Mam to, czego ci trzeba! Jestem tego pewien!
Hej!
Spójrz! Zobacz, czy nie mam racji!
Wyglądasz znajomo.
Tam.
Słuchajcie, obywatele! Jeśli macie dość byle jakich towarów, chodźcie zobaczyć moje! Są niezrównane!
Dawaj.
Mówię, że to szczury.
Nie, to dzieci, słyszę ich śmiechy.
Szczury czy dzieci, tak czy owak ten hałas nie sprzyja handlowi.
Ktoś musi wspiąć się na te belki i zrobić z tym porządek.
Ciekawe, jak się tam dostają.
Pewnie przez centralny dziedziniec.
Powinniśmy poprosić straż, by się tym zajęła.
Ha, oni są zbyt zajęci polerowaniem tyłka swego pana.
<laughs> Okej, jedną rzecz już zrobiona, teraz następne tu gdzieś, czy tu. No cóż, tak czy siak, a tutaj jest biuro, zbojownicy, ocalenie mieszkańca. O, trzeba będzie odkrywać to wszystko, żeby móc...
Nie masz po co tu stać, odejdź!
Nie widziałeś mnie?
Żeby... Nie. Trzeba będzie chyba to wszystko poodkrywać, żeby móc w ogóle cokolwiek tutaj więcej porobić. Dobra. Teraz tu.
No, tutaj jest kolejny.
Chodzisz we właściwe miejsce. Nie ma lepszego kupca ode mnie.
Czemu to robisz? Co ja zrobiłam?
Zaraz ci pomogę. Dawaj, wskakuj, Altair, wskakuj.
Pomocy, błagam, pomocy!
Zaraz, kobitko, zaraz. Bo nic nie ma. Nie. Hop, hop, na górę. Kolejna synchronizacja będzie. Dobra, teraz tu. O właśnie. To jest też ciekawe, trzeba mieć niezłą odwagę, żeby wskakiwać tak z takiej wysokości prosto w siano. I siup.
Czemu to robisz? Co ja zrobiłam?
Czy on postracił zmysły?
Tak.
Puść mnie, przecież nic nie zrobiłam!
Chcesz tanio kupić? Chodź do mnie!
Chcesz czegoś? Zanim zrobi komuś krzywdę.
Czemu to robisz? Co ja zrobiłam?
Nie ma tu ani chwili spokoju.
Dobra, tu.
Właśnie kogoś zabił!
Dobra.
Całe szczęście, że się zjawiłeś. Jeszcze chwila i byłabym zgubiona.
Nie ma za co.
O co chodzi? Co tu się stało?
A nie ma za co.
O nie, co tu się stało?
Dobra, teraz aktualizowana mapa, co tutaj jest? Tu. Aha, tutaj jest Altair. O. Powoli można sobie poprzybliżać. Tylko to strasznie wolno to trwa. Aha, tu informator, tu to. Dobra, polecimy do tego punktu najpierw.
Kto widział, co tu się stało?
A potem tego informatora. Dobra, odejdź się ci. O, tutaj jest eskorta tego. Ale jak już tu jestem, to chcę najpierw to zrobić. Hop, hop na górę.
Zrobi sobie krzywdę. Ja mu wtedy nie pomogę.
Nawet nie będę chciał cię prosić. Hop. I hop. I hop, i hop. Dobra. No skakuj, skakuj. Szybciej. O, flaga Turcji.
Wierny, giń!
Kurwa, jak się przestraszyłem.
Kogo ty tu wołasz do pomocy, człowieku? Dobra. Chyba najwyższy, chyba jeden z... Nie, no tam wyższe są tamte wieże, dobra. Ale jest, jest. Jest tam. I siup. O, 5 z 9 to jeszcze trochę. Dobra.
Altairze, potrzebuję pomocy. Zabrałem coś jednemu z ludzi Tamira i teraz mnie ścigają. Proszę, odprowadź mnie w bezpieczne miejsce, a podzielę się z tobą.
Okej. To ty prowadź, a ja będę cię osłaniał jak w razie co. No, widzę, szykuje się powolna sekwencja. No chyba, że zaraz ktoś go zacznie atakować, a zapewne tak się stanie. No dobra, dobra. Kurde, szkoda, że nie można na przykład na dach skoczyć.
Pomocy, Altairze!
Ała! O, to bolało.
Może nie zauważyłem, że już przegrałem.
Dobra, jeszcze dwóch, dawaj, dawaj. Dobra, uciekł. Czy ja go muszę gonić? Chyba nie. Dobra. Dobra, idziemy dalej. Co jest bezpiecznym miejscem dla ciebie? To jest pytanie. To przez bramę mam cię wypuścić?
O nie, to straszne.
No, bardzo straszne.
Ciekawe, co tu się stało.
A nie jest taka zwykła bójka po pijaku.
Jesteśmy już bezpieczni. Dalej dam już sobie radę. Mam nadzieję, że to pomoże ci w twym zadaniu. To chyba jakieś zaproszenie.
No dzięki wielkie. Czyli co, już jest wszystko, to teraz trzeba wrócić tylko i wyłącznie do... O, flaga. To wystarczy teraz wrócić do biura.
Chociaż tak, co my tutaj mamy? Punkt obserwacyjny obok. Podlecimy do niego.
Słuchajcie, obywatele!
O, nie w całuj muru, tylko na dół.
Jeśli macie dość byle jakich...
Aha.
Pożoga wojny a tysiące istnień poświęcane są w jego obronie.
Przestań, proszę, robisz mi krzywdę.
Wygląda to na tragedię. Ja jednak
Całe szczęście, że się zjawiłeś. Jeszcze chwila i byłabym zgubiona.
No ale jesteś ocalona.
Angielski król i jego armia niewiernych maszerują na południe, pozostawiając za sobą koszmar i śmierć.
No dobra.
Salahadin wyjeżdża mu naprzeciw, by pomścić te barbarzyńskie uczynki.
Bla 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 bla.
Coś ci się podoba?
Módlmy się, aby wszechwładny i przepotężny Bóg uznał nas godnymi i przyznał nam zwycięstwo.
Mam to, czego ci trzeba! Jestem tego pewien! Spójrz! Zobacz, czy nie ma braków!
Dobra, gdzie tutaj się to... A tam. To. Hop.
Co za dziwny człowiek.
Ty tam! Tak, ty!
Bądźcie czujni, przyjaciele!
Chodź! Chodź, zobacz, co sprzedaję!
Szejtan kryje się wszędzie! Obserwując i czekając, zawsze gotów nas kusić.
Przysięgam, nigdzie nie znajdziesz lepszych rzeczy!
Wytrwajcie, bądźcie silni jak Salahadin i stańcie
Sa, jasne. I
Ty tam!
przeciwko naszym
Tak, ty!
tutaj na górę.
wrogom.
Hop, hop.
Chodź! Chodź, zobacz, co sprzedaję!
Każdy na swój sposób.
Nie chcę twoich towarów, dziadek. Nie musisz mi ich pokazywać.
Angielski król i jego armia niewiernych maszerują na południe, pozostawiając za sobą koszmar i śmierć.
Dobra, tu.
Salahadin wyjeżdża mu naprzeciw, by pomścić te barbarzyńskie uczynki.
No, wyżej się nie wespniesz. Czyli tu, tu, tu.
Módlmy się, aby wszechwładny i przepotężny Bóg uznał nas godnymi i przyznał nam zwycięstwo.
No. Dobra, kolejna synchronizacja. Zaraz całe miasto będzie odkryte. No i super. Caluteńkie miasteczko. Hop.
Stoję tu dziś przed wami, by was przestrzec.
Już kurwa się bałem, że nie trafi.
Jeśli Ryszard zajmie Jaffę, nic nie zatrzyma go już na drodze do Jerozolimy.
Dobra, co jest tutaj? Co tutaj jest? Kradzież kieszonkowa, okej.
Musimy powstrzymać go, nim jego pochód.
Dobra. Ej, mogę? Dziękuję.
Najlepsze towary w kraju.
Jestem do twych usług.
Spadaj. No i gdzie ta kradzież jest? Tutaj. Dobra, teraz tylko usiąść.
Coś trzeba zrobić. To tylko kwestia czasu, zanim odkryje to ktoś inny.
Powiedz mu więc, bezpieczeństwo suku leży w jego interesie.
Nie spotka się ze mną. Jest zbyt zajęty jakimiś nowymi sprawami.
A strażnicy?
Już próbowałem. Bez jego rozkazu nie kiwnął palcem w bucie.
Co zatem zrobisz?
Pójdę do Abulnukuda.
Króla kupców? Ha! Nie przyjmie cię!
Nie musi. Napisałem do niego list, w którym wyjaśniłem problem. Może przeczytać i zdecydować.
No dobra.
Czemu mi to robisz? Nie zrobiłam nic złego!
Nędzny złodzieju, utnę ci za to dłonie!
Zaraz ci babce pomożemy, tylko trzeba najpierw ukraść.
Puszczaj!
Złodzieju, jesteś śmieciem!
Nigdzie nie znajdziesz lepszych rzeczy.
Mogłeś mnie zabić!
Nie, nie panikuj.
Giń, złodzieju!
Słuchajcie, obywatele! Jeśli macie dość byle jakich towarów, chodźcie zobaczyć moje! Są niezrównane!
Śmiesz kraść w mojej obecności? Zapłacisz za to życie! Giń, złodzieju!
Kurwa. No okej.
Mam to, czego ci trzeba! Jestem tego pewien! Spójrz! Zobacz, czy nie mam racji!
Idź przeszkadzać komuś innemu.
Okej, spokojnie.
Chcesz tanio kupić? Chodź do mnie! Podejdź! Podejdź!
Kurwa, nie to! Dobra. Wkurwiłem się.
Giń, złodzieju! Wynocha!
Koniec twego życia!
O, Templariusz! O kurwa.
Nie możesz wiecznie uciekać!
Bóg się zlituje nad twoją duszą!
Dogonię cię!
O, dawaj, dawaj. Dawaj, Altair, broń się. Jeszcze jeden, no. No i co? I mi nie zaliczyło, kurwa, bo Templariusz się włączył. No kurwa, no.
O co chodzi?
Czemu mi to robisz? Nie zrobiłam...
Nędzny złodzieju, utnę ci za to dłonie!
Widzę, że chętny nawet po śmierci.
Złodzieju, jesteś śmieciem!
Błagam, ratunku!
Kurwa, znowu.
Odejdź! Już nie żyje!
Niech Bóg nas ma w opiece, straży morderca!
Dawaj, jeszcze jeden.
Dzięki ci. Dzięki. Znajdę sposób, by ci odpłacić za twą dobroć. O nie, to straszne.
Nie ma za co.
Jak?
<laughs> Dobra.
Możesz na mnie liczyć, przyjacielu.
Kto widział, co tu się stało?
Nikt.
Jak?
Dobra, chyba shiftem się chyba robią. Kurwa mać. No ten dalej tam leży.
No dobra, gdzie jesteś?
Ja nic tutaj nie robię.
Odejdź, zanim cię zmuszę.
Pokaż się! Niech Bóg pokaże tego, kto to zrobił! Gdzie jesteś?
Kurwa mać.
Czego ty chcesz?
Ja niczego. Daj mi spokój. Czy to F to było?
Chodź zobaczyć, co mam. Wszystko nowe, wszystko w rozsądnej cenie.
Nigdzie nie ma lepszych cen!
Nie sądzę! Straże! Złodziej!
Kurwa, którym to się robiło do jasnej cholery? Sterowanie. Kurwa. Ja pinkole. No i co? Dobra, jeszcze raz. Się to na szczęście respawni.
Tam biegnie! Powstrzymajcie go! Wracaj tu! Już nie żyjesz!
Przybyli! Pamiętaj o planie.
Nigdzie nie uciekniesz!
Straże! Właśnie kogoś zabił!
Jesteś mój!
Dawaj, nie będziesz moich ziomków bił.
Szybko! On kogoś zabił!
Będę z tobą do końca.
Morderca! Jesteś zwykłym mordercą!
O, to straszne.
Straże!
Coś ci się podoba?
Dobra, ostatnia szansa.
Jestem do twych usług. Przysięgam, nigdzie nie znajdziesz lepszych rzeczy.
Chyba że tak trzeba.
O nie, co tu się stało?
Boże Wszechmogący! Jak?
Kurwa, w końcu trzeba było zmienić. Trzeba było zmienić z miecza na kurwa pięść. Kurwa, przytrzymać shift.
Co tu się stało?
O rany, jak do tego doszło?
W końcu się udało. A to stado trupów, a ludzie jakby nigdy nic. Cóż, dobra, mamy prawie, prawie pół godziny, także na tym będziemy kończyć ten odcinek. Dzięki wszystkim za oglądanie, trzymajcie się, na razie.